No i jak, Radek, podoba Ci się ten obraz?
Podoba.
Podoba, tak? No to fajnie, cieszę się bardzo. No jest to taka inna, inna, inna konwencja, prawda? Czyli to jest ewidentnie, ewidentnie ta część to jest jakby, jest kopią już taką, no oczywiście taką przetransformowaną przez moją wrażliwość artystyczną, ale pana Klimta, no nie, już opowiadałam, opowiadałam na filmiku, że to dało mi tyle szczęścia, obcowanie jednak z tą e, sławą totalną i z takim talentem. No wiadomo, że to jest już takie e, zupełnie, mm, no nie jest taka absolutnie e, moja wyobraźnia, tylko tu się posłużyłam artystą, ale wiecie co, jak byłam e, dziewczynką, to były takie w Polsce fajne widokówki z takimi pięknymi dziewczynkami i ogromną radość mi sprawiało kopiowanie. Więc oczywiście później, no to już tego kopiowania dużo w życiu moim nie było, ale wtedy to były jedyne kontakt z jedynymi jakby, te Radek pamiętasz, prawda? Te widoku, widok pocztówki takie, no nie?
To były takie akwarelki. Nie wiem, czy czasem nie nazywała się ta pani Wesołowska?
I one, one są wszędzie. Też nie wiem, ale było teraz niedawno o niej w czasopiśmie i pokazywana była dziewczynka, którą ona wtedy sfotografowała i namalowała. I teraz już dorosła kobieta i to jest po prostu coś niesamowitego, jak wtedy w tych czasach socjalizmu ta piękna, wspaniała artystka dała nam tyle szczęścia. To po prostu był dla mnie, no nie wiem, ja musiałam być artystką w jakichś innych wcieleniach, bo, bo to po prostu dawało mi taką rozkosz, te, te pocztówki, taka, taka totalna radość tego przemalowywania, więc tu sobie jakby tak z tego dzieciństwa pozwoliłam z pięknego, wspaniałego pana Klimta troszeczkę mieć takiej kopii fragmentarycznie na moim obrazie, bo twarz już jest moją inwencją twórczą. No coś takiego powstało, taki piękny obraz, dla mnie piękny, to tam pewno nie każdemu się spodoba, ale taki eksperyment fajny, eksperyment yy, został zrobiony, bardzo, bardzo mi dał dużo szczęścia. Więc tutaj złocimy, dużo, dużo bałaganu, dużo złota, dużo pyłku, ale jeszcze tak na chwileńkę, bo jak mówiłam wcześniej, że w tym moim katalogu będą od czasu do czasu pojawiały się takie promocje niespodziewane. I akurat no jeden obraz przeważnie z tych złotych, bo teraz są w promocji abstrakcje. I to jest